Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Warto podkreślić, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jest jedynym, który tak mocno wspiera seniorów. W mojej ocenie najważniejszym w szerokim spektrum działań na rzecz seniorów było wprowadzenie trzynastej, czternastej emerytury. Obecnie na pierwszy plan ochrony senioralnej wysuwają się przedstawione w zeszłą sobotę przez premiera Mateusza Morawieckiego elementy Polskiego Ładu i emerytury bez podatku. Wysokie opodatkowanie niskich dochodów to konserwowanie biedy, jakie przez długie lata serwowały Polakom Platforma Obywatelska. Dzisiaj emeryt otrzymuje dwa i pół tysiąca brutto emerytury. Po wprowadzeniu zmianach zyska sto osiemdziesiąt złotych na rękę, finalnie otrzymując dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to historyczny emerytalny przełom, za który serdecznie w imieniu emerytów, rencistów dziękuję. Nasuwa się pytanie, która partia zrobiła tak wielki ukłon w stronę emerytów, rencistów w czasach światowej pandemii? Żadna. Żadna partia nie miałaby tyle odwagi, co Prawo i Sprawiedliwość. Przeciwnie, pandemia byłaby pretekstem do tego, by jeszcze bardziej zubożyć klasę niższą oraz pogrążyć w ubóstwie emerytów, rencistów. Należy jednak pamiętać, że pandemia wciąż trwa, a znaczny odsetek starszych osób nadal jest zaszczepionych przeciw COVID dziewiętnaście. Dlatego chciałbym zapytać, czy rząd nadal będzie prowadzić wsparcie Narodowego Programu Szczepień? Jakie są rekomendacje rządu w tym zakresie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani.